Witaj w przestrzeni ciszy i spokoju. Zatrzymaj się na chwilę albo chodź ze mną na spacer. Weź wdech i powolutku jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wdech. Napełnij się światłem i pokojem i miłością, by poczuć harmonię w sobie, to piękno, które każdy z nas ma od narodzin. Weź wdech i powolutku jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Napełniam się światłem. Poczuj, jak to światło spływa na ciebie z góry, z boskiej mocy wszechświata. Poczuj to swoją duszą. Niech płynie to do twojego serca. Oddychaj tym światłem. Poczuj, jak to światło rozprzestrzenia się na całe twoje ciało. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Poczuj to światło w czakrze korony, czakrze twojego wewnętrznego oka, w czakrze gardła, w czakrze serca, w czakrze splotu słonecznego, w czakrze twojej seksualności, w czakrze korzenia. Poczuj, jak twoje korzenie mocno osadzone są w czakrze zerowej, w Matce Ziemi, która syci nas swoją miłością. Spójrz to piękno Matki Ziemi wokół siebie. Ona opiekuje się tobą. Ona jest tobą, Matka karmiąca, Matka pełna miłości, przytulająca każdego z nas jak swoje ukochane dzieci.
Przytul się. Poczuj, jak konary drzew przytulają ciebie. To serce wszechświata. To serce pełne miłości. Oddychaj światłem. Oddychaj miłością. Oddychaj pięknem. Jak masz tą możliwość, przytul się do drzewa i oddychaj. Jestem światłem. Jestem miłością. Wszystko, co złe, oddaję Matce Ziemi. Wszystko, co złe, niech w dobro się zmieni. Wszystko, co złe, oddaję Matce Ziemi. Wszystko, co złe, niech w dobro się zmieni. Oddychaj miłością. Oddychaj światłem. I poczuj wewnętrzną harmonię, tę ciszę i spokój, która wypełnia ciebie. I postaw ten pierwszy krok twojej decyzji. By spełnić swoje marzenia, sięgnij po nie, a świat wyjdzie ci naprzeciw. Nic nie oczekuj. Nie nastawiaj się. Nie oceniaj. Tylko otwórz się na to z miłością. Miłość moja pozdrawia miłość w tobie. Niech się darzy. Wszystko, co najlepsze przed tobą.